Cobra.
Choć ludzie mi nie pomogli, to trzymam się daleko od nich. I blady jestem jak zombie, dawno nie biorę, więc odbij. I wokół tylko te bloki, i z tego samego balkonu spadały młotki. Nocą w dół spadałem nad miastem i pionki spadają za planszę. Jestem ikoną, nie zgaszam nad miastem. Poza tym wszystko wydaje się fajne. Miasto wydaje się ciemne, ulica wydaje się ciemna. Z bloku wychodzę i wybija pełnia. Mam w sumie powaloną głowę. Po czasie przywykłem do tego jak łóżko na nockę. Mnożyłem 8 razy 2. Kolejne zgony na pogrzeb Poznań. Paliłem sortę na moście i wszystko w bani wydawało się proste. Proste, proste, proste. Gubię się w mieście, dlatego ja nie chcę być tam. Tam, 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 yeah. Lecz wszystko co dobre uciekło i zlewa się świat, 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 świat. Yeah. Kiedyś to było, klatki uwalone w proszkach, wiem co to bieda. Dla ciebie nie śpię na pieniądzach, lecz gubię się w miastach, których już nie znam. Chociaż znam i czuję już ten smak, ale nie wiem gdzie jesteś, czuję się niepewnie. Yeah. Nocą światła tu gasną, ja znowu tu lecę na miasto i strata nie daje mi spadnąć. Może nie z nóg, ale serce nie daje mi czuć. Zrozum, czuję ten luz, którego już nie mam. Ej, daj mi ten schemat, schemat, schemat. Ej. Kolejny plan spalony jak blunt. Wszystko co robię, to robię nie tak. Kolejna Samara na fali odpływa jak świat. Zlewa się świat, zlewa się miejsce, w którym spotykam się z tobą od lat. Nie bierz używek jak dalej, będziesz to brał, to będziesz miał taki łeb jak ja, wiesz, nieważny jest hajs. Nie robię tego dla hajsu, nie. Po prostu daję wam znać, daję wam znać, daję wam znać. To całe ja i cały mój skład, cały mój świat, cały mój świat. Yeah. Gubię się w mieście, dlatego ja nie chcę być tam. Lecz wszystko co dobre uciekło i zlewa się świat, świat.